Tak? Dobra.
Czyli ty jednak nie masz nic, co, czyli ty w ogóle już nic nie robisz?
No może coś znajdę jakieś pole, ale to na razie nie wiem sobie to nie?
Się najlepiej to by było mi. Mam sąsiad, mam, wiesz, sąsiad, mam live'a na ty. Na ty, ty i na ty, ale na ty lepiej wyda- widać, bo masz cały ekran.
One...
Dużo lepiej.
Nie. Całego ekranu nie ma.
Jak nie ma, Kuba? No to chyba ty. Ale to nie na TikToku, tylko na YouTubie, jakbyś nie wiedziała, na YouTubie nawet nikogo nie ma, więc nie oszukuj, Kuba.
Nie ma.
Mi chodzi na YouTubie, aha, Kuba. Yy, Brunonroblox. Taka chyba nazwa na YouTubie, no. Taka nazwa. My, tam masz cały ekran, akurat. Tam jest dużo lepsza rozdzielczość na pewno i tam dużo lepiej widać, tylko na TikToku jest więcej osób. Na YouTube to może jedna się przewinie i zaraz wyjdzie. A bo ty nawet nie masz wyrośnięte tą soję. A. Ciebie tak to wygląda. Mhm. Ej, no kurde, sześć siedem, nie, sześć siedem nie. No to nie wiem, no.